Oto moje typy na awans w ćwierćfinałach Ligi Mistrzów. Mecz pierwszy, Paris Saint-Germain, Aston Villa. Obecność Anglików na tym etapie jest zaskakująca. Francuzi niespodziewanie wyeliminowali Liverpool, a obstawiałem, że to oni wygrają cały turniej. Paryżanie w Ligue 1 po 28 kolejkach mają aż 24 punkty przewagi nad drugim AS Monaco. Zapewnili już sobie zwycięstwo i teraz mogą się bardziej skupić na Lidze Mistrzów. Myślę, że bez problemu będą w półfinale. Mecz drugi, Arsenal Londyn, Real Madryt. Obie drużyny radzą sobie bardzo dobrze w swoich ligach, są wiceliderami, ale Real Madryt w Lidze Mistrzów to jest Real Madryt w Lidze Mistrzów. Moim zdaniem awansują Hiszpanie. Na ten moment myślę, że to oni wygrają cały turniej. Mecz trzeci, Barcelona, Borussia Dortmund. Można powiedzieć, że Katalończycy po krótkim dołku mają znów świetną formę. Zespoły grały ze sobą 11 grudnia w szóstej kolejce w Niemczech. Było 3-2 dla Barcelończyków. I to oni moim zdaniem awansują. Mecz czwarty, Bayern Monachium, Inter Mediolan. Liderzy swoich lig. Niemcom idzie trochę gorzej w tym sezonie w Lidze Mistrzów. Obstawiam, że to będzie koniec ich przygody. Królem strzelców obstawiam kogoś z trójki Raphinha, Lewandowski, Mbappe. Z naciskiem na Polaka. Francuz wraca na najwyższy poziom, a trzeba pamiętać, że to jest Real w Lidze Mistrzów. Barcelona Borussii myślę, że nastrzela. Lewandowski ostatnio rzadko w którym meczu nie ma gola. Napiszcie w komentarzach wasze typy, kto awansuje i kto zostanie królem strzelców.